A teraz suweren pełni patrol, jak widać w pociągu. Taki społeczny patrol popołudniowy w pociągu. Tak właśnie myślałem, czemu przez te drzwi nie mogłem wejść. Nie wiedziałem czemu, a teraz już widzę od środka. No do, dobrze. Dlatego suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie, w sposób właściwy, jest pomocny dla państwa polskiego, dbając o bezpieczeństwo w środkach komunikacji. Dlatego uważam, że swój patrol sprawuje w sposób należyty. Dziękuję.